Bycie oficerem wywiadu to nie jest praca, to jest sposób, wybór sposobu życia i koniec. I to jest ze wszystkim, co się z tym wiąże. I nasi partnerzy, partnerki muszą być tego świadomi, dlatego że e, charakter pracy i czynności, które robimy, często bardzo trudnych, ciężkich, obciążających psychicznie, czasowo, nie można tego nosić do domu. Ja powiem więcej, bo u nas były małżeństwa, które się kojarzyły, prawda? On i ona, oficer. One się szybko rozpadały, bo oni i w robocie, i w domu o tym samym. To nie było życia. Więc e, dom powinien być, czy dom, mówimy miejsce to poza pracą, jakby je nie określić, musi być miejscem i my nawet chcemy, żeby oficerowie muszą kogoś mieć.
Jeśli spodobała Ci się ta rolka, po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał.